Cześć, witam was wszystkich na kanale Piłka i Kosz w programie samego rana na żywo. Po raz kolejny tutaj chciałem podsumować ostatnie spotkania piłkarskie, najciekawsze mecze, czyli mecze polskich drużyn w europejskich pucharach, a także finał. Właściwie ciągle mówię finał, a to jeden mecz, więc można powiedzieć, no finał, nie? Super Pucharu Europy. Mecz dzisiaj się odbywał, znakomite spotkanie rozegrali piłkarze Tottenhamu, ale także Paris Saint-Germain, bo wrócili do tego meczu. Tottenham zaczął dużo lepiej, po prostu wyglądali na drużynę znacznie lepszą i nikt chyba się nie spodziewał, że właśnie w ten sposób będą grali właśnie z drużyną z Paryża. Paryż był w szoku, jak popatrzyłem na Luisa Enrique, no to on nie wiedział, co się dzieje, cały czas zerkał na swoich piłkarzy, był bardzo przestraszony, ale chyba do końca wierzył, bo wiedział, kogo ma w składzie, że ma wielkich zawodników, którzy mogą odkręcić każdy wynik. No i tak się też stało. Ja w to wam powiem szczerze, nie wierzyłem, bo oglądając to spotkanie byłem pod takim wrażeniem Tottenhamu, że sobie nie wyobrażałem, że w samej końcówce nawet taki ktoś jak właśnie zespół z Paryża nie będzie w stanie odrobić tego wyniku, bo po prostu Tottenham gra za dobrze. Cały czas miał piłkę, cały czas atakował, próbowali strzelić tego gola na 3-0 i było kilka okazji, żeby to zrobić. I na przykład miał taką akcję Rafinha, przepraszam oczywiście, cały czas myślę o Richarlisonie. Richarlison dochodził do znakomitych sytuacji, ale strzelał ciągle w bramkarza Chevaliera. To był gość, który dzisiaj stanął między słupkami i Donnarumma bardzo zgorzkniały, że nie dostał tego meczu, że na pożegnanie chociaż, bo już wiadomym jest, że Gianluigi Donnarumma, jeden z najlepszych bramkarzy z zeszłego sezonu, odchodzi z Paryża, bo Luis Enrique ma trochę inny pomysł na zespół. Mimo tego, co zrobił Donnarumma dla Paryża, Luis Enrique stwierdził, że trzeba tutaj nowego bramkarza, trzeba świeżej krwi, trzeba gościa trochę o innym profilu. No i postawił na tego Chevaliera. Mało kto się spodziewał, że tak od razu z partyzanta go wystawi i nie będzie się patyczkował. Ale no przecież tak jest Luis Enrique. On zawsze mocny charakter i zawsze stawia na swoje decyzje i tutaj zdecydował, że w pierwszym składzie i w ogóle, że teraz w Paryżu bronić będzie Chevalier, bramkarz kupiony z Nicei. Nie było łatwo go kupić. Na samym końcu dochodzi do drużyny, pewnie dostał też obietnicę, że będzie grał, bo nie wierzę, że po tak znakomitym sezonie tak po prostu Przyszedłby tutaj, żeby być numerem 2. Oczywiście może być rywalizacja, ale podejrzewam, że jakieś słowo wsparcia i słowa od Luisa Enrique dostał jakąś obietnicę, że tutaj będzie bronił. Nie wiem, czy już dostał tą obietnicę, że będzie bronił w tym Superpucharze Europy, ale no bronił, a Donnarumma niestety odsunięty od zespołu. Stety, niestety nie śmiem tego oceniać, bo tak jak mówię, był bohaterem tamtego sezonu, ale tam mamy nowe rozdanie. No i kiedy było 2-0 dla Tottenhamu, tak sobie pewnie ten Donnarumma siedział w domku i się pod nosem uśmiechał, może nie kibicował przeciwko swojej drużynie, chociaż podejrzewam, że tak właśnie było, że już po prostu tak jest wściekły na PSG, że tutaj kibicował Tottenhamowi. No i było 2-0. Tottenham, mówię, mógł strzelić kolejnego gola. Richarlison świetnie wyglądał. Kudus trochę przygasł w drugiej części meczu. Natomiast szczególnie najlepiej wyglądały boki obrony. Pedro Porro tutaj szalał, ale także środkowi obrońcy, którzy strzelili dwie bramki po stałych fragmentach gry, no to jest specjalność Thomasa Franka, nowego trenera właśnie drużyny Tottenhamu. Było 2-0, ja tak sobie popatrzyłem na tego Franka, on mocno był nerwowy. Widać było, że nie był przekonany, że to się uda dociągnąć to prowadzenie do samego końca i może tutaj popełnił jakieś błędy, no nie wiem. Po prostu do końca Paryż walczył, nie? Oni tutaj też pewnie do końca wierzyli w swoje umiejętności, no i zdołali wyrównać, bo oczywiście rzuty karne to jeszcze nie zwycięstwo, ale często tak jest, że drużyna, która odrabia straty i doprowadza do rzutów karnych, po prostu mentalnie staje się faworytem tych rzutów karnych i tak było tym razem, że w tych rzutach karnych po prostu Paryż okazał się drużyną lepszą i zasłużenie ostatecznie wygrywa Superpuchar Europy. Ja się trochę smucę i trochę jestem zły na to, jak to się wszystko potoczyło, bo ja naprawdę chciałem, żeby Tottenham ten mecz wygrał, no ale na końcu godzę się z tym, po prostu wygrywa drużyna lepsza, drużyna, która konsekwentnie do końca walczyła o dobry wynik, która zdołała odrobić dwubramkową stratę. Świetne zmiany Luisa Enrique i do końca meczu po prostu wierzył w swoich zawodników, chociaż jak popatrzyliśmy tak w 50., 60. minucie na twarz tego trenera, no to może nie można było dostrzec tej pewności siebie, ale jak widać do samego końca Paryżanie walczyli o dobry wynik, no i ostatecznie to oni są triumfatorami. Luis Enrique, ósmy zdobyty puchar już w Paryżu, ale nie zapominajmy też, że on naprawdę sporo kasy wydał, jednak 600 milionów prawie euro na tych zawodników. Jak popatrzymy na listę graczy, których on kupił, to nie ma się co dziwić, że Paryż jest taki mocny. No może wcześniej brakowało im trochę charakteru, a ten charakter wprowadził właśnie Luis Enrique. Też zawodników kupował nie do końca najlepszych na świecie, tylko on ich fajnie poukładał, nie? Postawił na odpowiednie nazwisko, ale nie można mówić, że Paryż nie ma gwiazd, nie? No bo oni tu wydali naprawdę grubą kasę na to, żeby ten skład tak wyglądał. No i ostatecznie wygrali właściwie wszystko oprócz klubowych mistrzostw świata, gdzie dostali baty od Chelsea w finale. No i tutaj też był taki moment w tym meczu, że mogliśmy myśleć, że to będzie kolejny przegrany finał, bo już do przerwy po prostu to prowadzenie i jak na początku drugiej połowy strzeli drugiego gola Koguty, to wydawało się, patrzyliśmy na ten mecz, test oka, nie? Patrzyliśmy na ten mecz i nie było widać tutaj jakiejś dobrej gry tego Paryża, że mogliśmy być spokojni, że oni tą stratę odrobią. Ale oczywiście, że z tyłu głowy wszyscy pamiętają, jaki to jest skład, jacy to są zawodnicy. Słabo grających mógł wymienić. Enrique spuścił z boiska takiego Kvaratskhelia, który grał fatalne spotkanie, który wyglądał no dramatycznie. W ogóle część zawodników Paryża na początku meczu no po prostu ruszała się jak muchy w smole i można było mieć takie wrażenie, że Tottenham jest w ogóle na innym etapie przygotowania, że Paryż jest zmęczony tym bardzo długim zeszłym sezonem. No i po prostu większość pewnie myślała, tak jak ja, że jednak to Tottenham podniesie ten puchar. Stało się inaczej, już ten temat trzeba zamknąć, bo mieliśmy także dzień wcześniej mecz Lecha Poznań. Cześć, witam Cię, witam. Mecz Lecha Poznań, o którym już powiedziano naprawdę sporo w mediach, powiedziano na wszystkich szanujących się stronach, na wszystkich szanujących się YouTubach. Natomiast ja jak zwykle może widzę co innego albo oceniam rzeczy trochę inaczej. Ja powtarzam, Lech zagrał dobre spotkanie, jestem zadowolony z Kolejorza, jak zagrali w Belgradzie. Oczywiście, że nie jestem zadowolony z tego, że odpadli. Jestem zawiedziony, że 9. rok z rzędu Polska nie będzie miała swojego przedstawiciela w Lidze Mistrzów. Natomiast to, co wszystko złożyło się na to, dlaczego Lech odpadł, to nie tylko ten mecz, no właściwie mecz pierwszy, przegrany 3-1 miał wielkie znaczenie. Lech mógł tam ten mecz też wygrać. Ja tak uważam, po prostu nie wykorzystał swoich szans, a Crvena Zvezda czekała na swoje okazje i będąc bardziej drużyną doświadczoną, mając bardzo klasowych zawodników, po prostu tamten mecz wygrała. Tym razem również powinni mecz może wygrać, mimo że grali w osłabieniu, bo z czerwoną kartką Lech miał tą przewagę, nie potrafił jej wykorzystać, bo dopiero tego gola wyrównującego Mikaelisa strzelił w samej końcówce. To właściwie było już na otarcie łez, bo tam już naprawdę tylko teoretycznie mogli jeszcze zawodnicy Kolejorza to odrobić, natomiast 7 zawodników nie było, takich podstawowych, którzy byli w zeszłym sezonie. Przede wszystkim nie ma Walemarka, Hakansa, odszedł Sousa, nie ma Radka Murawskiego. Naprawdę wiele tutaj problemów, jeśli chodzi o kadrę, o kontuzję. Do tego ten właśnie pierwszy przegrany mecz, ale nie możecie im powiedzieć, że tutaj Lech się nie postawił, że nie miał charakteru, że tutaj nie miał szans, żeby ten mecz wygrać. Ja uważam, że miał spore szanse. Jakby był podstawowy skład Lecha, wszyscy gotowi, jeszcze wyszedłby im mecz, a jeszcze popatrzmy na to, jak to losowanie było złe. No po prostu Lech gorzej trafić nie mógł. Wszyscy byli pewni, że to Crvena Zvezda z tych czterech drużyn, które tutaj walczyły o to jedno miejsce, że to oni awansują do Ligi Mistrzów. Jak wiecie, w drugiej parze Pafos, drużyna z Cypru, uporała się z drużyną z Ukrainy, z Dynamem Kijów, wygrywając 3-0 w dwumeczu, więc dość pewnie. I na samym końcu raczej dużym faworytem w tym finale, można powiedzieć, walki o tą Ligę Mistrzów, o ten jeden slot, o to jedno miejsce jest Crvena Zvezda, ale nie odbierałbym szans Pafos na pewno. W ogóle jak ktoś odbiera szansę komukolwiek w piłce nożnej, to jest idiotą, bo w piłce nożnej wszystko się może zdarzyć. Naprawdę ogromny faworyt może meczu nie wygrać, ale tutaj jednak jakość była po stronie Crveny Zvezdy. Mieli oni, ich drużyna jest warta ponad 100 baniek, Kolejorza niecałe 50. To jest zupełnie inna drużyna, zupełnie inna jakość piłkarzy. Mimo wszystko Crvena Zvezda ma tych piłkarzy dużo lepszych, jak popatrzymy na wartości tych graczy. To nawet ten najlepszy zawodnik w Lechu Poznań, Mikael Ishak, nie jest warty miliona, no ale oczywiście są powody, dlaczego nie jest warty miliona euro, bo to jest najlepszy strzelec Kolejorza, już w tym momencie 99 goli. Tutaj strzelając tego gola w ogóle się nie cieszył, bo miał pojęcie, że to już raczej nic nie da. On po prostu jest prawdziwym kapitanem, ma mocny charakter i bardzo chciał tego Kolejorza przeciągnąć do Ligi Mistrzów, ale się znowu nie udało, ale ja mówię, Kolejorz postawił się na maksa, wywalczył remis, zagrał bardzo dobre spotkanie, tylko znowu zabrakło trochę szczęścia, trochę był mniej skuteczny. Jak patrzymy na statystyki tego meczu, to mało kto zdaje sobie sprawę, że Lech właściwie we wszystkich statystykach był lepszy. Test oka jest najważniejszy oczywiście i tutaj może widzieliśmy, że Crvena Zvezda na spokojnie ten mecz się toczy dla nich, że oni tutaj są bardzo spokojni i że oni dalej będą faworytem do samego końca. No i ostatecznie to oni awansowali, ale Lech tutaj zdobył jeden punkt, a mało kto w to wierzył. Jeszcze chcę wam powiedzieć, że mam trochę dosyć Mateusza Borka i Mielcarskiego, którzy są ewidentnie kibicami Legii i oni po prostu nie potrafią docenić to, co zrobił Lech. Tylko teraz potrafią krytykować, że kolejny zawód. No więc zawiodła to naprawdę Legia, która przegrała z dużo gorszą drużyną. No z Cypru. O, i tutaj będą musieli naprawdę się mocno napocić, żeby Apoel Nikozja w rewanżu odprawić z kwitkiem i awansować do kolejnej fazy Ligi Europy, ale Legii się tego nie uda zrobić raczej. Oczywiście, że mogą to zrobić, bo to jest piłka nożna, mogą wygrać mecz 3-0 u siebie, bo teraz mecz będzie rozgrywany na Łazienkowskiej, ale ten pierwszy mecz pokazał, że jednak Legia nie jest taka mocna, jak twierdzą dziennikarze. I właściwie ja pamiętam Legię jeszcze z meczu o Superpuchar Polski, oni byli lepsi od Lecha. Ale każdy kolejny mecz to jest zjazd Legii i naprawdę dużo szczęścia, że oni te mecze wyciągali i to szczęście Iordanescu się skończy. Twierdzę, że skończy się już teraz, grając właśnie rewanż tutaj z Omonią Nikozja. Zobaczymy, jak będzie, czy się mylę, czy nie. No ale dzisiaj mamy 3 mecze w europejskich pucharach i będziemy kibicować właśnie drużynom, będziemy kibicować naszym polskim drużynom. Mówię, Legia będzie miała najtrudniej, bo będzie musiała odrobić tą 3-bramkową stratę, żeby w ogóle doprowadzić do dogrywki. Więc to będzie niezwykle trudne. Zobaczymy, jak będzie. Ja twierdzę, że Legii się nie uda tego zrobić, ale szanse na pewno mają. Jagiellonia natomiast wygrała swój mecz 1-0, więc oni tutaj będą chyba najspokojniejsi w rewanżu. No a Raków? No a Raków gra fatalnie, gra dramatycznie, nie gra nic. Więc mam wątpliwości, czy oni odrobią tę jednobramkową stratę, bo po prostu Raków Częstochowa wydał naprawdę sporo kasy, ale nie widać tu żadnych efektów pracy Marka Papszuna i może jego czas po prostu się powoli kończy. Ja nie mówię, żeby go już zwalniać, bo on jest cudotwórcą, jak popatrzymy, co zrobił z tym Rakowem. Od czwartej ligi sukcesywnie, rok po roku awansowywał do kolejnych, do wyższej klasy rozgrywkowej. Ostatecznie doszedł do ekstraklasy, a jeszcze tą ekstraklasę zdołał wygrać. Mistrzostwo 2 lata temu z Rakowem i to są wielkie rzeczy. Ale to się skończyło, no bo już w zeszłym sezonie, będąc na prowadzeniu, właściwie mając pewną już drogę do mistrzostwa, zawiedli. Wszystkie mecze na koniec poprzegrywali, poremisowali i ostatecznie to Lech Poznań był mistrzem Polski. A jeszcze 7 kolejek przed końcem to chyba nikt w to nie wierzył. A kibice Rakowa byli chyba już przekonani, że już mistrzostwo będzie im się należeć, że oni je zdobędą. Ostatecznie to mistrzostwa nie zdobyli i na końcu od tamtego czasu nie grają dobrze. Ja nie widzę dobrej gry w Rakowie, dużo kupionych zawodników. Oni nie podnieśli tutaj poziomu gry. Częstochowa ma problem i wydaje mi się, że jeśli dziś odpadnie, No to nawet nie twierdzę, że będą tutaj faworytem do zdobycia mistrzostwa, bo dziennikarze się uparli i twierdzą, że ta drużyna, która odpadnie z pucharów, będzie faworytem do mistrzostwa. No, bo co rok tak było, bo co rok te drużyny polskie nie dawały sobie rady, żeby grać na trzech frontach: Puchar Polski, Ekstraklasy, jeszcze europejskie puchary. Ale ten rok może być inny. Ja po prostu widzę tutaj największą jakość w Kolejorzu. Jestem może niepoprawnym optymistą. Ja twierdzę, że Lech obroni tytuł. Jeszcze na początku sezonu twierdziłem, że to będzie Legia po tym Superpucharze Polski, jak oni tam zagrali bardzo dobry mecz z Lechem, ale od tego momentu ja widzę dużą poprawę gry Kolejorza, a duże pogorszenie się właśnie, jeśli chodzi o jakość gry właśnie Legii Warszawa. I ja twierdzę, że ciągle Lech jest faworytem, tym bardziej, że zdobyli mistrzostwo. Ja wiem, jak trudno jest obronić mistrzostwo Polski, ostatnio zrobiła to właśnie Legia, ale patrząc na jakość kadry Lecha, to ja twierdzę, że tutaj jak będzie, oczywiście jak zdrowie dopisze, bo to też jest ważne, to jednak Lech Poznań dla mnie jest ciągle faworytem do zdobycia kolejnego Mistrzostwa Polski. Nie wiemy, jak będzie wyglądała sytuacja za rok, czy to nawet dwa kluby nie będą się biły o Ligę Mistrzów, czy jeden klub nie będzie grał w tej Lidze Mistrzów bezpośrednio, to w ogóle byłby nieprawdopodobny bonus i myślę, że polskie drużyny by wtedy jeszcze bardziej się przykładały do Ekstraklasy. Zresztą nie podoba mi się takie coś, chociaż z jednej strony rozumiem, bo kasa się liczy bardzo i taki Kolejorz bardzo by chciał grać w tej Lidze Mistrzów się nie udało, ale teraz w Lidze Europy, chociaż wam powiem i o tym pewnie doskonale wiecie, że wcale ta kasa w Lidze Europy nie jest na tyle większa od tej Ligi Konferencji, żeby tak się podniecać tą ligą w kontekście właśnie pieniędzy czy punktów do rankingu. Natomiast jako fan Lecha Poznań i mówię tu za siebie, ja życzę sobie, żeby Lech jednak grał w Lidze Europy. Liga Konferencji już mnie tak nie grzeje, jak jeszcze choćby 2 lata temu, gdzie Lech dochodził do ćwierćfinału. No to była duża rzecz w zeszłym roku, także Legia i Jagiellonia także doszły do ćwierćfinału. I to nam już trochę spowszedniało i byśmy chcieli większych sukcesów, albo półfinału Ligi Konferencji, albo nawet finału. I jeśli Lech by spadł do tej Ligi Konferencji, no to ja będę liczył minimum na finał, na półfinał, przepraszam. Ale dla mnie najważniejsze jest Mistrzostwo Polski, żeby je obronić, żeby tutaj zdominować Polskę, polską ligę, polską ekstraklasę, jak kiedyś to robiła Legia, czy wcześniej Wisła, czy Widzew Łódź. No po prostu chciałbym, żeby Lech miał tutaj, żeby co rok walczył o to mistrzostwo i żeby zdobywał te mistrzostwa, bo naprawdę mało jest tych mistrzostw w erze Rutkowskiego, Klimczaka i Rząsy, jest ich za mało na to, jaki mamy potencjał kibicowski, na to, jaki mamy budżet, jak to wszystko wygląda, to po prostu nie przystoi Lechowi grać, nie wygrywać tego mistrzostwa i bardzo bym sobie życzył, żeby jednak zdobyć mistrzostwo nawet kosztem tej Ligi Europy. Mam w poważaniu ogólnie już te puchary, ja wiem, że fajna przygoda, wszystko fajne, kasa jest bardzo ważna, ale nie dla mnie, nie? Dla mnie liczy się Mistrzostwo Polski najbardziej. Jakby była Liga Mistrzów, jakbym miał wybierać Ligę Mistrzów czy Mistrzostwo Polski, wybieram Ligę Mistrzów. Ale jak wybieram pomiędzy Mistrzostwem a Ligą Europy, uczestnictwem w niej, to jestem zdecydowanie za Mistrzostwem Polski i to jest moje zdanie i nie musicie się z nim zgadzać. Większość by chciała oczywiście puchary, bo fajna przygoda, bo punkty do rankingu, bo kasa. No oczywiście, że w tych pucharach trzeba też odnosić sukcesy, żeby tutaj zarabiać, żeby później ta kadra była jakościowo jeszcze lepsza. Jednak Mistrzostwo Polski to jest co? To jest coś, co dla mnie liczy się najbardziej i tutaj obrona tytułu mistrzowskiego dla mnie będzie kluczowa, żeby Lech tu mógł właśnie na tej scenie ekstraklasowej naszej polskiej zacząć dominować i ja na to liczę, że tak będzie. A puchary dla mnie to jest zawsze bonus, dodatek, fajna sprawa, fajna przygoda, ale nic poza tym, bo jeśli chodzi o Ligę Konferencji, to ja chcę teraz, żeby Lech wygrywał taką Ligę Konferencji, a wiadomo, że nie będzie łatwo, jeśli tam spadnie, ale na ten moment to ja chcę, żeby Lech grał w Lidze Europy, żeby pokonał Genk z Belgii, żeby zagrał też dobry mecz i dwumecz, nie? Żeby tutaj był styl, bo też od Lecha nie oczekuje się jedynie wyników, ale także ładnej gry, jakościowej, ładnego stylu. A na pewno mając takich zawodników jak ma Lech, jak Luis Palma, jak Ali Golizadeh, tutaj musimy wymagać także dobrego stylu. No nie można mieć wszystkiego oczywiście, grając na trzech frontach trudniej będzie o ten piękny styl, będą liczyły się wyniki, ale tak jak mówię, dzisiaj kolejny test polskich drużyn, a już się o nich powiedziało wszystko, że są na tyle dobre, że sobie zawsze poradzą, że będą wymiatać. No to w poprzedniej kolejce wszystkie przegrały poza Jagiellonią i teraz musimy liczyć, że to się znowu odwróci, że znowu zagrają dobre mecze. I dzisiaj na pewno będzie taki dzień sądu ostatecznego. Gdzie są polskie drużyny? Bo dzisiaj jak odpadną dwie, to będzie dla mnie katastrofa. Jak odpadnie jedna, też nie będzie za dobrze. Ja sobie życzę, żeby wszystkie cztery, Lech, Raków, Jagiellonia i Legia grały w europejskich pucharach i wtedy wszystkie cztery ekipy będą miały równe szanse, teoretycznie oczywiście na zdobycie Mistrzostwa Polski i nie będzie takiej mowy, że ktoś odpadł, to on już jest murowanym faworytem do tytułu. Chciałbym, żeby wszystkie cztery jak najdłużej grały w tych pucharach, a wtedy i liga będzie ciekawsza, ale ja nie widzę tutaj żadnej alternatywy dla tych czterech drużyn, żeby ktoś tutaj powalczył o mistrzostwo. Mówi się jeszcze o Pogoni, ale popatrzmy, oni grają słabo, a do tego jeszcze mają stracić swojego najlepszego zawodnika, Koulourisa, gościa, który zdobył 29 goli w zeszłym sezonie, a tego nie zrobił nikt w Polsce już od tylu lat. To był znakomity napastnik, my nie możemy takich graczy tracić. No i o czym tu jeszcze do Was powiedzieć, bo nawinąłem o tym. Może na koniec chciałbym jeszcze powiedzieć, że jestem też zmęczony tym całym narzekaniem, tym całym wyzywaniem, pluciem, tym hejtowaniem właśnie na polskich sportowców. Czy to jest Robert Lewandowski, czy to jest Jeremy Sochan. No już jestem tym zmęczony, ale powtarzam, że 80% ludzi po prostu nie ma pojęcia o tym albo nie wie, co pisze i pisze po prostu ze złości. Się człowiek jeszcze nie zastanowi i wypisuje takie głupoty w internecie, bo świetnie to Karol wszystko podsumował. Bardzo Wam polecam. On tam mówi też o tym patriotyzmie polskim, jakie to jest zjawisko nieprawdopodobne, że my po prostu jakby nie kibicujemy albo oczekujemy nie wiadomo czego od tych koszykarzy czy piłkarzy, a oni dają z siebie wszystko. Taka jest prawda i tak ja twierdzę i to także taki Karol potwierdza, dla mnie największy ekspert, najbardziej mówiący, najmądrzej i bardzo merytorycznie. Jeśli lubicie koszykówkę, no to polecam Wam bardzo. Karol mówi podcast na YouTubie. No po prostu nie znajdziecie nic lepszego. I on tam świetnie tłumaczy właśnie ten patriotyzm nasz co do tych sportów, co do tych zawodników, jak to śmiesznie i dziwnie wygląda w Polsce. No jesteśmy specyficznym narodem, zamiast cieszyć się i wielbić i cieszyć się właśnie tą dobrą grą tych naszych największych sportowców, to my zawsze będziemy szukać jakichś minusów u nich, jakichś podwójnego dna. Jakby nie cieszymy się, nie potrafimy jakby docenić, a powinniśmy docenić to, że tacy wielcy sportowcy, jakimi niewątpliwie jest czy Robert Lewandowski, czy choćby Jeremy Sochan, że oni chcą grać dla kadry i kochają po prostu Polskę i nie robią tego ani dla pieniędzy, ani dla rozgłosu, tylko właśnie robią to po to, bo czują, że są Polakami, że to jest ich obowiązek tutaj reprezentować kraj jak najlepiej potrafią. I naprawdę jestem bardzo zmęczony całym hejtowaniem, wyzywaniem i już nawet nie dyskutuję, tylko po prostu blokuję i usuwam, bo po prostu takich ludzi toksycznych w swoim życiu należy usuwać.
Więc ja mam nadzieję, znaczy nadziei nie mam, że to się zmieni, bo zawsze będą ludzie w internecie pluć, wyzywać, hejtować, często bez powodu, bez żadnych argumentów. I to jest coś, co mnie męczy, ale trzeba się do tego jakoś ustosunkować, stanąć z boku i się nie przejmować po prostu takimi hejterami, takimi ludźmi, którzy potrafią tylko krytykować, a pewnie nic większego w życiu nie osiągną, siedząc przed komputerem. Więc takie tutaj na końcu kilka słów rozgoryczenia z mojej strony na temat właśnie tego, że nie można sobie w spokoju porozmawiać na tych wszystkich grupach. Na niektórych można oczywiście, że tak, ale większość to tylko wyzywa, krytykuje i ogólnie nie ma pojęcia o tym, co mówi i pisze. Będę już kończył kanał Piłka i Kosz. Dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną z samego rana na żywo. Pamiętajcie o tych trzech spotkaniach, pamiętajcie także o subach mojego kanału, o lajkach i o komentarzach. To znacznie poprawia algorytmy YouTube'owe, a my słyszymy się ponownie jutro w nocy w programie Pogaduchy do Poduchy. W nocy także ten program nagrywałem, tam macie wszystko o Superpucharze Europy, a teraz na żywo jeszcze także dopowiedziałem kilka słów, a za dnia będę wrzucał jakieś filmy. Cześć, witam Cię, siema i pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce, czy w programach na żywo, czy w shortach, czy w filmach na kanale Piłka i Kosz. Życzę Wam miłego dnia i także miłej podróży dla mojej wspaniałej rodzinki dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce. Wszystkim fanom sportu tutaj macham. Hej.